Jego rolą jest robić szum i zamieszanie i wzbudzać widoczność swojej osoby. No, na to wychodzi. Przecież jak zgasił świecę Hanuka, powinien wyjść na, na forum Sejmu, powiedzieć, panie Hołownia, zamienił pan ten Sejm w coś, co nie jest już polskie. I zwracam się do wszystkich posłów, wyjdźmy z tego Sejmu, bo my przysięgaliśmy na to, że będziemy reprezentować Pol- Polaków, ale w Sejmie polskim, a nie jakimś takim cudactwie, co zrobił Hołownia. Gdzie był pan Braun? Następna sprawa, niezwykle ważna, o tym nikt nie mówi. A ja państwu przypomnę, że przecież od nie pamiętam ilu lat, ale to już będzie co najmniej trzy lata, w polskim Sejmie jest komisja sejmowa do spraw ochrony polskich złóż, e, rozumiem, energii i czegokolwiek. To jest co najmniej trzy lata. I dlatego pytam, że jeżeli jest tam taka komisja, to dlaczego ja z ust tej komisji nie usłyszałem, że na przykład, no nie wiem, od pierwszego maja będziemy, uruchomimy proces powstania kopalni tytanu, molibdenu i żelaza w Suwałkach. A dlaczego tego nie usłyszałem? Dlaczego społeczeństwo polskie tego nie usłyszało? To dotyczy wielu innych złóż, z których my, Polacy, moglibyśmy korzystać i zarabiać na tym niebotyczne pieniądze. Ale to niebotyczne, bo tych złóż jest dużo, dużo więcej. To nie tylko Suwałki. A przecież my mamy perfekcyjną technologię do ekstrakcji wodoru z kopalni Krupiński na przykład, gdzie paliwem przyszłości jest wodór. I my tego wodoru mamy w nieskończoność. To dlaczego nie słyszę od kogoś, kto jest w komisji właśnie dotyczącej tych złóż, że pierwszego maja buduje, uruchamiamy kopalnię Krupiński, zaczynamy, <clears throat> a zaczynamy wydobywać wodór w niewyobrażalnych ilościach. A dlaczego tutaj pan Braun nie wyszedł i nie powiedział tego? A dlaczego na przykład pan Braun nie mówi o tym, że mamy wiele innych jeszcze kopalin, które moglibyśmy korzystać? To po co siedzi w tej komisji sejmowej i przez trzy lata nie powie niczego na ten temat, albo nie wzbudzi dyskusji na ten temat, albo rozmowy. Już uwielbiamy debaty. Na jakie debaty? Mamy przeogromne bogactwo, trzeba to eksploatować. Dlaczego pan Braun nie mówi o tym, że siedzimy na Na termosie z energią. Czy to jest energia z wody gorącej, bo mamy takie wody gorące, nie u Rydzyka, bo tam woda ta jest za zimna, ale mamy, mamy pokłady wody bardzo gorącej, bardzo gorącej, gdzie tą wodą można by napędzać, powiedzmy sobie, tam całe systemy produkujące elektryczność, prąd elektryczny, gdzie mamy gorące skały, gdzie temperatura tych skał nawet dochodzi do czterystu stopni. Ja mam książeczkę jednego z profesorów energetyki, jednego z profesorów polskich, gdzie mamy całą technologię wykorzystania tego ciepła, a tego ciepła z ziemi nam nigdy nie zabraknie, bo jądro ziemi grzeje nam to wszystko do końca świata. To gdzie jest teraz pan Braun? No widzicie, bohater narodowy, na pewno, bo świece chanukowe zgasił, bo krzyczy, że trzeba coś zrobić, ale rozwiązania nie podaje, mimo że to rozwiązanie ma. Jeżeli mówi, że to jest dla zakonników, to, to niech poda rozwiązanie lepsze. A on nie podaje rozwiązania lepszego. On tylko swoim kwieccistym językiem wyśmiewa jedyne możliwe rozwiązanie dla Polski. To kim on jest?